Siema widzowie. Dostałem dzisiaj, pewnie widzieliście już ten odcinek, ale już go usunąłem. Tam były dwie, ten, yy, dwie komentarze, no i że miałem tam właśnie zaproszenie do Squid Game. Ja mieszkam w Polsce, a <clears throat> a Squid Game jest w Korei Południowej, więc to jest jakiś żart, żeby o, ci ochroniarze ze Squid Game mogli mi dać właśnie ten, tą kartę. Czyli zaproszenie do Squid Game, tak się to nazywa. <clears throat> I dzisiaj właśnie ja to znalazłem. Ja to znalazłem. No dosłownie gdzieś leciało, no tutaj. O, leżało takie zaproszenie. Nie wiem, czy, czy, czy kogoś to jest. Nie wiem w ogóle, czy kogoś to jest. Ale widać, że chyba to jest kogoś. Kto ma chyba numer dwadzieścia jeden jeden. W sumie to nie wiem, ale ja właśnie pewnie widzicie tam tory. O. Lecz D P D widzę. No i właśnie i, i no właśnie tutaj przy moim bloku to leżało. Więc mój tata mi to dał. No i co to jest w ogóle? No i ja się zdziwiłem, że jest zaproszenie do Squid Game. Mam nadzieję, że mnie nie zabiorą. Bo jak mnie zabiorą, to będzie po mnie. No nie. Jak mnie zabiorą, to będzie po mnie, ale w następnym chyba odcinku. O, widzicie, tam towarowy leci. Tam towarowy jest. Widzicie? Takie niebieskie tam coś przejeżdża. To jest... Dobra. No, w następnym odcinku znajdę. Znajdę. Właśnie znajdę. No jak to się nazywało? Jak to się widzowie nazywało? Pamiętacie? No strój ochroniarza ze Squid Game. Zobaczymy go.
Dzisiaj taki piękny dzień, a ja mam taki stres, że dostałem takie zaproszenie. No normalnie się stresuję, jak dostałem to zaproszenie. Ale nie wiem, tutaj jedzie tylko taki samochód jakiś, taka ciężarówka mała. No ale jestem pod wrażeniem. Naprawdę się zdziwiłem. Czemu zaproszenie ze Squid Game leżało przy moim bloku? No normalnie widziałem tam. Ja wam pokazuję teraz. Tam. No. To jest, widzowie, bardzo straszne. Dosłownie. Straszne. No zobaczcie, taki piękny dzionek, a tutaj, a tutaj karta zaproszenia do Squid Game mi spotkała. Właśnie ja też nagrywam Squid Game. Y, takie klocki. Takie małe klocki. I one też ponoć są też ze Squid Game. Bo ja robiłem, tyle się napracowałem. E, jeszcze widzicie tylko ten samochód pewnie. On, on zaparkował na linii. O nie. A wiecie, widzowie, że za pa- z, dzisiaj o godzinie, o godzinie siedemnastej trzydzieści pojawi się nowa muzyka, której jeszcze nie wiecie, ale ona będzie oczywiście o chlebku, bo ja jestem chlebek. I ja, chlebek, chlebek wam wszystko zrobi. Chlebek wam wszystko zrobi. Będzie, że muzyka o chlebku pociąg, chlebek pociąg, tak się nazywa. No i by, zobaczycie, co będzie w tej muzyce. No. A jutro pojawi się film na szorcie, że ja kupuję sobie strój, bo jeszcze go nie mam, ale w, ale w jakimś na pewno odcinku się pojawi filmik, jak znalazłem taką no maskę ochroniarza. Chyba to będzie koło, ale jeszcze nie wiem. No i oczywiście będzie strój. Ja nie mam takiego różowego stroju. No ale na pewno sobie kupię taki czerwony bardziej kaptur, bluzę z kapturem, spodnie, jakieś buty jeszcze czarne do chodzenia po domu. No i będę ochroniarzem ze Squid Game. No do, no nic, widzowie. Jak już wam wszystko opowiedziałem, to spotykamy się dzisiaj o godzinie siedemnastej trzydzieści na muzyce. Także, no to co?
Dzisiaj ja wam teraz powiem, jaki jest numerek, a numerek jest dwa jeden jeden. Nie wiem, ale coś mi się wydaje, że jest chyba prawdziwe. Dobra, widzowie, na, y, na sto procent o, o godzinie siedemnastej trzydzieści się pojawi muzyka na moim kanale. A więc ja się będę z wami żegnał, więc do zobaczenia.